Czekałem na Ciebie, słyszałem każdą Twoją modlitwę, każdą cichą łzę, która spływała z Twojego serca. I dziś proszę, zostań ze mną do ostatniej sekundy tego filmu, bo mam dla Ciebie szczególne błogosławieństwo. Drogi dziecko, słuchaj uważnie mojego głosu, bo przynosi Ci siłę, której potrzebujesz, aby iść dalej. Wiara, która mieszka w Twoim sercu, ma moc przenoszenia gór, otwierania drzwi, których nikt nie może zamknąć i przekształcania niemożliwego w rzeczywistość. To ta wiara łączy Cię z moją miłością, oświetla najciemniejsze ścieżki i daje odwagę, by iść naprzód. Dziś mówię Ci, odnów płomień swojej wiary, pozwól, aby płonął z większą intensywnością, bo ja, Pan, już działam na Twoją korzyść. Twoje marzenia są kształtowane w niebie, a zwycięstwo, na które tak bardzo czekasz, jest bliżej niż myślisz. Zaufaj, idź naprzód, bo jestem światłem, które prowadzi Twoje kroki i nigdy Cię nie opuszczę. Teraz proszę, napisz tutaj w komentarzach słowo Amen, aby wyznać swoje zaufanie do tej drogi cudów. Nie wychodź, zanim polubisz ten film. Podziel się tym przesłaniem nadziei i miłości z wszystkimi, którzy potrzebują usłyszeć mój głos i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać słowa, które zmieniają życie. Jestem Jezus, jestem z Tobą dziś, jutro i na zawsze.